Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na krótką recenzję drugiej części Scholomance, czyli Ostatni Absolwent. Jeżeli nie czytaliście Mrocznej Wiedzy, czyli pierwszego tomu, no to tutaj na początku w opisie fabuły może pojawić się spoiler co do zakończenia pierwszej części, żebyśmy mogli po prostu przejść dalej. Więc jeżeli nie czytaliście pierwszej części, a nie chcecie wiedzieć, jak się ona zakończyła, no to raczej odradzam ten film. Chyba że nie boicie się spoilerów, no to wtedy oczywiście zapraszam dalej. W tej części nasza główna bohaterka Galadriel Higgins staje się uczennicą ostatniej klasy, podobnie jak wszyscy z jej roku, czyli stoi przed nią w sumie najtrudniejsza misja, czyli przeżycie zakończenia szkoły, w którym musi ona razem z innymi uczniami czwartych klas przejść przez aulę pełną złowrogów, które pragną tylko i wyłącznie pożerać uczniów ze względu na magię płynącą w ich organizmach. Elle, podobnie jak w sumie wszyscy uczniowie, jest doskonale świadoma tej misji, jest doskonale na to przygotowana, a przynajmniej pogodzona z tą myślą. Kwestia jest taka, że na samym początku mamy wrażenie, podobnie jak główna bohaterka i jej sojuszniczki, że szkoła totalnie się na nią uwzięła, rzuca jej kłody pod nogi, tylko ją atakują złowrogi, unikają nawet Oriona Lake'a, który tak ochoczo pragnie je zabijać. No i w pierwszej chwili Galadriel ma wrażenie, że szkoła próbuje zmusić ją do zostania tą złą, okropną wiedźmą wedle przepowiedni, którą usłyszała od swojej prababki. Najciekawsza kwestia związana z zakończeniem pierwszej części, która przenosi się również na treść drugiej, to jest kwestia cliffhangera, który zastaliśmy wtedy na końcu, czyli wiadomość od matki Galadriel mówiącej, żeby trzymała się z daleka od Oriona Lake'a, do którego zaczyna żywić trochę cieplejsze uczucia, może tak to nazwijmy. I zanim przejdę do tej kwestii, to chciałabym odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czy ta książka ma syndrom drugiej części? I tak, i nie. Nie, ze względu na to, że jednak dowiadujemy się sporo rzeczy, dowiadujemy się też bardzo dużo o światotwórstwie, zwłaszcza jeżeli chodzi o enklawy, o ich działanie, o tworzenie enklaw, o historię generalnie magii, a z drugiej strony w sumie akcji jest niewiele, raczej jest to taka powolna historia, taka stateczna. Owszem, zdarzają się te wielkie wzloty i upadki jak najbardziej, tylko wydaje mi się, że momentami była ona przegadana. Raczej można by usunąć z tej książki kilka stron i zachować sens, który ona przekazuje, czyli głównie właśnie obawy Galadriel, no i jej relacje z nowym sojuszem, generalnie z uczniami z Scholomance, no i z Orionem Lake'iem, wiadomo. Ja całkiem dobrze bawiłam się na tej książce, tylko gdzieś po połowie zaczęłam się zastanawiać, gdzie jest to nawiązanie do zakończenia pierwszej części. Chodzi właśnie o tą wiadomość od matki Galadriel. Jakby Nie za bardzo zostało to tutaj wyjaśnione. Znaczy, może w ten sposób. Oblicze Oriona Lake'a cały czas jest rozbudowane przez autorkę. No i również z czasem, w którym Galadriel poznaje go coraz bardziej, my też poznajemy go coraz bardziej. No, to jest książka pisana z pierwszej osoby, więc wiemy tyle, ile wie główna bohaterka. No i właśnie natura Oriona Lake'a jest raczej bardzo skupiona na złowrogach i to bardzo. Ale to też możemy wynieść w sumie z pierwszej części. Także absolutnie nie ma tutaj w tym temacie niczego nowego. I nie mam pojęcia, czy ja coś przeoczyłam, czy zostało to napisane tak bardzo między wierszami, że średnio było to wyłapać. Ale wydaje mi się, że raczej nie dowiadujemy się tutaj, dlaczego matka Galadriel ostrzegła ją przed Orionem. I trochę mnie to ubodło, tak szczerze mówiąc, bo no jednak zakończenie pierwszej części zostawiło nas w naprawdę ciekawym momencie, w naprawdę dobrej akcji, w ogromnym napięciu, które tutaj w sumie od pierwszych stron znika. I w momencie, w którym Galadriel zaczyna sobie radzić ze złowrogami, zaczyna odkrywać to, co szkoła próbuje jej przekazać, bo pamiętajmy, że Scholomance jest w sumie żywym, ale nieżywym organizmem, który funkcjonuje troszeczkę na własnych zasadach. W każdym razie no jest tutaj mniej tej akcji niż w pierwszej części, tak mi się wydaje. Mamy trochę mniej niepewności, którą mieliśmy wcześniej. Bardziej podobała mi się pierwsza część. Tutaj, tak jak mówię, trochę ten syndrom drugiej części wszedł. Ale nie całkiem szczęśliwie. Są to wątki pełne akcji, pełne napięcia, pełne niewiadomych. Plot twist główny, który się tutaj wydarzył. Kurczę, to było jakoś trzy, trzy czwarte treści, coś takiego. Przed trzysetną stroną w każdym razie. To mnie zaskoczyło. To było coś, czego absolutnie się nie spodziewałam. I no, główna bohaterka też się tego nie spodziewała. Z jednej strony można było przewidzieć to, co się tam może dziać, ale z drugiej strony nie aż w takim stopniu, tak szczerze mówiąc. Więc ciągle jest to dobry plot twist. Co do samego zakończenia, no to średnio bym powiedziała. W takim sensie, że znowu zostajemy postawieni przed cliffhangerem i to takim porządnym cliffhangerem, czego już się troszeczkę spodziewałam po zakończeniu pierwszej części, ale znowu ten cliffhanger jakby nie zaangażował mnie chyba aż tak, tak jak w pierwszej części. W sensie po przeczytaniu tego nie mam aż takiego ciśnienia, nie wiem, nie czuję czegoś, czegoś takiego, że chciałabym już natychmiast przeczytać kolejną, żeby dowiedzieć się, coś tam dzieje. Nie, raczej mogę śmiało odłożyć tę książkę, poczekać, niech się przegryzie, a generalnie to jak zostanie wydana kolejna część, no to jasne, przeczytam ją i pewnie też będę się przy niej dobrze bawić. Tylko w sumie, no, to zakończenie jest dosyć oczywiste, tym bardziej, że, no dobra, na ostatnią chwilę jest oczywiste, okej.
Ale jednak jest to przekazywane dosyć wyraźnie przez autorkę, że to zakończenie będzie w ten sposób wyglądało, kropka. I ja naprawdę żałuję, że nie dowiedziałam się tego, czego chciałam się dowiedzieć z tej książki. Tak jak wspomniałam, światotwórstwo tutaj wyszło świetnie. Dostaliśmy więcej rzeczy, więcej szczegółów, więcej czegokolwiek w sumie związanego z życiem poza szkołą niż w pierwszej części. Ale to nie ratuje tej książki aż tak. Ja bym jej dała raczej takie sześć i pół, siedem maksymalnie. No i jeszcze kwestia samej relacji, jeżeli chodzi o Galadriel i Oriona, no bo wiadomo, jest to jednak skupione tutaj, a przynajmniej było w pierwszej części, prawda? Pamiętacie pierwsze zdanie, że muszę zabić Oriona Lake'a. Także było wiadomo, że Orion będzie tutaj jedną z ważniejszych postaci i relacja tej dwójki rozwinęła się bardzo w drugiej części, chociaż zaczęła się dosyć późno, została wspomniana dosyć późno. Na początku raczej skupiamy się na sojuszu El z Adią i z Liu. I tutaj też dzieją się generalnie fajne rzeczy. Mamy też pokazane wszystkie strony bohaterki, poniekąd w sumie jej kompleksy, jakieś overthinking i tak dalej. Także owszem, tak, ta część jest rozwijająca, jasno dowiadujemy się więcej, z drugiej strony jest trochę rozczarowująca, niestety. Wybaczcie, że czepiam się tak tego zakończenia i jeszcze raz do niego wrócę na chwilę, ale kwestia jest taka, że nie zostaje nam powiedziane wprost, w którym momencie się to kończy. Jeżeli czytaliście, to zapewne będziecie wiedzieć, o co mi chodzi, bo chodzi mi o zaklęcie. I ciągle nie wiem, czy ja coś przeoczyłam, czy to nie zostało wspomniane, czy to zaklęcie w końcu doszło do skutku, czy w sumie nie, czy jak to w ogóle wyglądało. No bo jak zawsze oczywiście na koniec rzeczy muszą zrobić się nagle skomplikowane, <laughs> prawda? Muszą się zrobić skomplikowane, muszą się pojawić dodatkowe niewiadome, dodatkowe szokujące rzeczy i tak dalej. Także mam sporo zastrzeżeń, jeżeli chodzi o tę książkę. Tłumaczenie jest w porządku, korekta jest w porządku, jeżeli chodzi o rzeczy techniczne. Jeżeli chodzi o fabułę, no to jest to trochę nudniej niż w pierwszej części, ale ciągle trzyma w miarę poziom. No i jeszcze na koniec co do rozwoju samej głównej bohaterki. Galadriel Higgins, na początku poznajemy ją w pierwszej części jako taką burkliwą, raczej nieuspołeczniającą się osobę, takiego odludka, trochę dziwaka, powiedzmy, tak to nazwijmy. No i okej, w ciągu pierwszej części dowiadujemy się, że ona potrafi się rozwijać, potrafi rozmawiać w miarę z ludźmi, potrafi zawrzeć jakąś tam znajomość, a tutaj w tym momencie nawet i sojusz. I w tej części też widać jej rozwój osobisty, że ona zaczyna rozmawiać z ludźmi, zaczyna się właśnie uspołeczniać. Przechodzi z tego marginesu społecznego, nazwijmy to w ten sposób, jakby zostawia to swoje życie odludka i raczej angażuje się w społeczeństwo, raczej angażuje swoje pomysły, swoje zdolności, umiejętności, no i też odkrywa swój potencjał magiczny. Ona doskonale wiedziała już w pierwszej części, że ten potencjał jest ogromny. Tylko że wydaje mi się, że w pierwszej nie był on całkowicie wykorzystany. Tutaj też całkowicie nie jest wykorzystany moim zdaniem, ale ciągle jest go trochę więcej. Ona cały czas odkrywa siebie, odkrywa wszystko, co potrafi zrobić i co może zrobić. Także tutaj jest ogromny plus na rozwój postaci. Trochę nie podoba mi się kwestia tego, że postać Oriona Lake'a zostaje w sumie taka sama, jaka była w pierwszej części. Nie widzę tutaj dużych różnic między nim. W sumie ledwo widzę jakąkolwiek różnicę między nim z Ostatniego Absolwenta, a z Mrocznej Wiedzy. To jakby wydaje mi się, że on akurat trochę się zatrzymał tutaj. Autorka mogła mu po prostu poświęcić o wiele mniej czasu. I okej, jakby nie było go tutaj w tej części jakoś dużo, ale ciągle był, ciągle się przewijał. No mimo wszystko akcja tej części zawiera w sobie no kilka miesięcy lekko tutaj akcji i na przestrzeni tych kilku miesięcy no Orion wypada no stabilnie. <laughs> W sensie nic się nie zmienia, nie ma jakichś wielkich, ogromnych ekscesów z jego strony. Jakby wszystko zostaje dokładnie takie samo i trochę mi tego żal. Jakby moim zdaniem Orion, pomimo tego, że w pierwszej części był trochę wkurzający, ale to pewnie przejęłam od <laughs> Galadriel, um, no to tutaj on po prostu stoi w miejscu i denerwuje mnie to, że stoi w miejscu, że nic się nie dzieje z tą postacią, że on jest cały czas taki sam. I owszem, poniekąd rozumiem ten zamysł, poniekąd rozumiem to, że jego główną motywacją jest jedna konkretna rzecz, że w związku z tym nie bardzo ma pole do zmiany, ale z drugiej strony to jest nastolatek, jakby ludzie. Nastolatki potrafią zmienić swoją osobowość o sto osiemdziesiąt w ciągu tygodnia. A tutaj mówimy o kilku miesiącach, także nie wiem, coś mi tutaj nie gra w tej książce. Wiecie co, jednak sześć i pół, zostańmy przy sześć i pół. No i tak ogólnie rzecz ujmując, to jeżeli czytaliście pierwszą część i Wam się spodobała, no to oczywiście polecam sięgnąć po drugą, bo dowiadujemy się tutaj dużo rzeczy, ale możecie się momentami trochę znudzić. Ja potrzebowałam trochę więcej czasu, żeby tę książkę przyswoić właśnie ze względu na te stabilniejsze, powolniejsze momenty, które w sumie niewiele wnosiły. Znaczy, no uważam, że generalnie to, co tutaj zostało zawarte, wnosi sporo do tego świata, ale z drugiej strony, no tak jak już wspomniałam, można by wykreślić stąd kilka dobrych stron, nawet kartek i sens by się nie zmienił. I to chyba tyle o tej książce, nie mam raczej więcej do powiedzenia. Postacie drugoplanowe, takie jak właśnie Adia i Liu, które są sojuszniczkami Galadriel, no i jeszcze kilka innych osób, zostały bardziej rozwinięte, dowiadujemy się troszeczkę więcej o ich historii, o ich motywacjach, o ich zainteresowaniach.
I tak dalej, i tak dalej. I to też było w porządku. Nie dojrzałam tutaj żadnego absurdu, nie dojrzałam czegoś, co mogłoby całkiem zaburzyć strukturę fabularną, więc no po prostu okej. No i to by było tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać, jeżeli czytaliście tę część, czy Wam się podobała, czy się ze mną zgadzacie, czy może jednak nie, bo tak też może być. I widzimy się następnym razem. Pa!